Proszę, że nie tylko ja schowałam wszystkie ciepłe rzeczy, bo już było trzydzieści stopni, teraz jest nagle znowu sześć albo nie wiem, dziesięć. Akcja jest taka, że ubieramy się na studia, idę pierwszy raz od miesiąca pewnie jakoś, także, mm, ale nie będzie ładnego fitu, bo mi się nie chce, poza tym jest mega zimno. E, używam ten balsam, on jest w ogóle piękny, kokosowy i do tego Sol de Verano. Powiem wam, że on naprawdę pachnie przepięknie, to jest taki ciasteczkowy, słony karmel i no mega ładny. No i tyle. Ubieramy się i rozplątujemy te włosy. Powiem szczerze, że nie chciała mi się wczoraj myć włosów, dlatego założyłam sobie taki wałek i będziemy go zaraz ściągać. Mam nadzieję, że te loki wyjdą. Teraz mam w ogóle już takie, od razu muszę w ogóle ściągnąć moje włoski. Ej, dobra, ułożę tą grzywkę i do was wrócę. Patrzcie na to, dosłownie nigdy chyba w ostatnim czasie nie wyszły mi tak dobre włosy. W ogóle musicie mi polecić mega dobry lakier, bo ja używam jakiegoś takiego z Isany, ale ja mam wrażenie, że on jeszcze bardziej niszczy te włosy, w sensie <clears throat> ja je spsikuję, one zaraz się robią przez to proste i to nie działa w ogóle, także nie wiem, czy to jest wina lakieru, czy moich jakichś dziwnych włosów, ale ja potrzebuję dobrego, taniego lakieru, który będzie mi po prostu utrzymywał falę, a nie robił, że one zaraz się robią prosto, okej? No to bajo.